Komu w drogę, temu czas. YouTube! Zapraszam, robię dzisiaj pomiar dystansu, jaki możemy przebyć na deseczce koowheela. Będzie to bite 13 km, chyba że uda mi się troszeczkę to zaokrąglić jeszcze. I zobaczymy, jak decha sobie poradzi z tą odległością. Zresztą będą różne tereny, troszeczkę kostki, troszeczkę podjazdów. Zobaczymy. I będzie też dokładny pomiar na GPS-ie, jeśli chodzi o prędkość, średnią prędkość, którą będę utrzymywał. Raczej nie będę jechał na maksa, bo nie znam faktycznej mocy tej deski. Producenci różnie to podają, prawda? A ja w tej chwili ważę blisko 90 kg razem z plecakiem i ciuchami i bla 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 bla. Także zapraszam serdecznie. Auć. No i mamy mały podjeździk, tak jak widać. Nie wiem, czy widać, ale jest niezły. Rowerem tutaj ciężko się wpedałować. Decha bez najmniejszego problemu, nawet nie musiałem gazu dodawać.
Muszę wam powiedzieć, że kostka daje się we znaki, ale jakoś nie wpływa bardzo mocno na jakość jazdy. Tylko to tłuczenie, w sumie fajny masaż dla stóp, nie? Nie martwi mnie to. A decha ma dobry survival teraz. Zobaczymy, jak się sprawuje w takich warunkach. I czy jest warta takiej inwestycji. Bo jednak nie będziemy się pieścić, gdy jest kawałek kostki, nie będziemy z nią chodzić pod pachą. Trzeba jeździć, nie? O, tak. Efekt jazdy na asfalcie jest zdecydowanie lepszy. <laughs> Wow, sorry. Jest! Udało mi się. Najtrudniejszy element drogi pokonany i zostaje piękny różowy chodniczek. Whee! Wow. Tak jest, wszyscy spieprzajmy od deszczu.
Kurde, i zaczęło padać. To ja sobie pozwolę przycisnąć troszeczkę. Ja. <laughs> To był zły dzień na nagrywanie. Albo zajebisty, po prostu tak miało być. <laughs> Ciągle pada. Gdzie się pchasz? Bazyl jedzie. Kurde, niedobrze. Pada mi bateria w kamerze. Bardzo niedobrze. Muszę się zatrzymać i podłączyć powerbanka. Zrobię to teraz. Kurde, skoro robimy pit stop na kamerkę, to zobaczcie, że na desce mam jeszcze 3 kreski baterii z 4. To ja dopiero zacząłem nią jeździć dzisiaj. Ja, dankjewel. <laughs> I wracamy do gry. Let's go.
Kurde, gdybym ja był takim szczawiem, jak ja bym chciał mieć taką dechę na ich miejscu. I to jest coś, co chciałem mieć na pierwszą komunię, nie? Grandpa? No nie, no jestem pod takim wrażeniem tego Koowheela z każdym dniem coraz bardziej. Ona bez kitu ze 20 km pociągnie. Okej, przyłapał mnie mały deszczyk. I wracam na dechę. Musiałem trochę przeczekać. Jest nieprzemakalne podobno, ale nie chciało mi się tego tak bardzo sprawdzać. Ciśnie po nogach, woda. Uuu, słabo. Wiecie, co zauważyłem? Że diody informujące o stanie baterii nie działają. Ale ciekawe, czy tylko dlatego, że jest tam piach, czy na stałe mi wysiadły.
Dobra, i jestem już po przejechaniu trasy. Koowheelek trochę zamógł, ja też. <laughs> Była dobra beka. Pełen pakiet testów. Długa trasa na kostce, na asfalcie. Także to będzie chyba wszystko. Idę teraz na kebaba. Dzięki śliczne, nara. Pozdrawiam od Bazyla. Hello.
Drift away.